Kasa fiskalna online NOVITUS ONE dla branży budowlanej. Pusta, niezaprogramowana kasa posiada 6 pulpitów i na tych pulpitach znajdują się kafelki, pod którymi programujemy sobie dowolne towary, usługi bądź też funkcje. I tutaj mamy taką kasę demo dla firmy budowlanej. OK. Dwie najczęściej ewidencjonowane usługi. Wybierzemy sobie tą na przykład usługę budowlaną 8%, wprowadzimy kwotę. OK. I zamkniemy sobie formą płatności, na przykład gotówka. I paragon wystawiony z nagłówkiem graficznym, usługa budowlana 8%. Jakaś kombinacja, nie ma sprawy, usługa budowlana 23%, do tego ta 8% i na jednym paragonie, na jednym dokumencie zapłacono na przykład kartą. OK. Chcemy zrobić paragon z NIP-em nabywcy. Wprowadzamy usługę. ID klienta. Na chwilę obecną jest to tylko i wyłącznie do wyboru NIP. Jeżeli w przyszłości ustawodawca wymyśli jakieś paragony z NIP-em, przepraszam, z REGON-em albo z PESEL-em, to taka funkcjonalność najpewniej z kolejną aktualizacją w kasie się pojawi. Powiedzmy, że gotówka. I mamy paragon z NIP-em nabywcy. Teraz zrobimy sobie fakturę bezpośrednio z poziomu tej kasy, bo ona ma taką możliwość. Weźmiemy sobie usługę budowlaną na przykład 23 na kwotę 14 000 złotych. OK. I nie zamkniemy szybką formą płatności, tylko fakturą. OK. Faktura VAT. Wybieramy sobie nabywcę. Możemy wybrać kogoś tutaj z bazy. Możemy dodać nowego klienta. Wprowadzamy jego NIP. I kasa z rejestru CEIDG GUS pobierze nam dane firmy. Pozostaje jedynie zweryfikować i zatwierdzić klawiszem OK. Kasa podpowiada, czy pobrać aktualne dane płatnika z serwera każdorazowo. Możemy potwierdzić, nie musimy. Na dole mamy pole komentarz. Tutaj możemy wpisać uwagi do faktury.
OK. I wybieramy formę płatności. Jeżeli wybierzemy przelew, to albo za pomocą daty, albo ilości dni wskazujemy termin płatności. My sobie tu zrobimy miesiąc i kasa drukuje fakturę i kopię. I nie potrzebujemy żadnego komputera, dodatkowego programu do wystawienia faktur. Mamy fakturę wystawioną. To była faktura bezpośrednia. Możemy też zrobić fakturę do paragonu. Przykładowo zrobimy sobie tu jakąś usługę budowlaną za 250 zł. Gotówka, tak? Zrobimy szybki paragon. Ok, mamy paragon na 250 zł. I teraz wystawimy sobie fakturę do paragonu. Widzimy okno wszystkich dzisiejszych paragonów. I na liście na dole widzę ostatni paragon na 250 zł. Wybiorę sobie nabywcę. I tu w bazie już mam wprowadzone dane jakiegoś pana Jana Kowalskiego, nawet z PESEL-em w nazwie, więc wybierzemy sobie tego jegomościa. Ponieważ to nie jest firma, nie ma co weryfikować. Też na dole jest pole komentarza, też możemy bardziej rozwinąć tą naszą usługę budowlaną, co tam dokładnie wykonaliśmy. Tu jest opcjonalny komunikat, który można wyłączyć. I drukuje nam się faktura do paragonu. Jedna kopia, do tego przypinamy ten paragon i to zostaje u nas, a klientowi wręczamy taką fakturę do paragonu. Ponieważ zarówno faktury zwykłe, jak i te faktury do paragonu pozostają w pamięci urządzenia, mamy tutaj możliwość wysłania tego dokumentu mailem. Ja sobie rozwinę tutaj taki panel z funkcjami i mam tu m.in. rejestr faktur i rejestr paragonów. Otworzę sobie rejestr faktur, widzę wszystkie dzisiejsze faktury i jest na przykład ostatnia faktura na 250 zł. I ten dokument mogę sobie wysłać mailem. Wprowadzam, na jaki adres chcę wysłać tą fakturę. OK, otworzy mi się klient pocztowy. Mogę tutaj jakąś treść jeszcze wprowadzić i kliknąć wyślij. I faktura została wysłana. A wygląda ona mniej więcej tak, bo tu mogę sobie też podgląd w PDF-ie na tym wyświetlaczu wywołać. OK.
I tak mogę wysłać każdą fakturę i każdy paragon. Jeżeli w życie wejdzie rozporządzenie o e-paragonie, takim, który jest wysyłany elektronicznie, nie wymaga formy drukowanej, to najpewniej to urządzenie zostanie zrehomologowane i przy kolejnej aktualizacji softu taka funkcjonalność również się tutaj pojawi. Można sobie tylko wyobrazić, jak prosto tutaj wprowadza się adres e-mail naszego klienta, czy to będzie jakiś inny elektroniczny identyfikator. Na pewno będzie to dużo prostsze i szybsze niż na przykład na takiej tradycyjnej kasie z klawiaturą numeryczną. Co jeszcze, z czego najczęściej korzystacie Państwo na kasie fiskalnej tradycyjnej? Raport fiskalny dobowy na koniec dnia po zakończeniu sprzedaży. OK, i drukuje się nam raport dobowy. W kasach online on się de facto nawet nie musi drukować, wystarczy, żeby został wykonany, ale ta funkcjonalność domyślnie jest włączona na drukowanie. I raport miesięczny. Wskazujemy, za który miesiąc chcemy zrobić raport, przykładowo za marzec, nie fiskalny, tylko podsumowanie. I tu drukujemy takie podsumowanie miesiąca. Kasa nam zwróciła błąd, no bo nie było sprzedaży, kasa jest nowa, wyjęta z pudełka. I to jest kasa NOVITUS One w branży budowlanej. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani naszą ofertą, zachęcam do odwiedzenia strony tti.pl, a w celu uzyskania dodatkowego rabatu czy skorzystania z promocji polecam kontakt telefoniczny bądź mailowy. Dane wyświetlą się za chwilę na slajdzie.